Rekolekcje to czas specjalny. W tym czasie chciałbym otwierać pierwszą księgę Pisma Świętego, Księgę Rodzaju, która czasem wydaje nam się taką księgą legend. Te legendy nazywają się po hebrajsku midrasze. One pokazują w takiej właśnie formie troszkę legendarnej, wykorzystującej kulturę sąsiednich plemion, kulturę tamtych ludów, do pokazania niezwykle ważnych prawd, które autor biblijny chce wydobyć, mówiąc o człowieku, mówiąc o nas, o tym, jak patrzy na nas Pan Bóg. Dlatego w pierwszym dniu rekolekcji, właśnie dzisiaj, będzie o stworzeniu, o człowieku. Adam i Ewa to człowiek, to my. Następny dzień będzie o Kainie i Ablu. To są bracia, to są relacje, to są problemy, trudności. I wreszcie trzeci dzień Noe i potop. Potop, który jakby niszczy wszystko, co stare, wszystko, co sprzeciwia się Bogu, i z wód potopu wydobywa się nowa ziemia. Będziemy próbowali zobaczyć, jak Pan Bóg tworzy z nas nowego człowieka. Pismo Święte zaczyna się takimi słowami. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Bóg rzekł, niech ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe. A Bóg widział, że były dobre. Niech powstaną ciała niebieskie świecące na sklepieniu nieba. Niechaj się zaroją wody od istot żywych, a ptactwo niechaj lata nad ziemią. Niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające, dzikie zwierzęta według ich rodzajów. A wreszcie rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią, nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im pobłogosławił. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. Potem Pan Bóg rzekł, nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynię mu zatem odpowiednią dla niego pomoc. Jest opis, jak właśnie powstaje Adam, powstaje Ewa. Autor biblijny przez taki przykład tego spaceru, Pan Bóg się przechadza z Adamem jak pod rękę, jak przyjaciel po ogrodzie Eden. Pokazana jest ta bliskość, ta przyjaźń, zrozumienie, że człowiek się cieszy, wie kim jest, aby w oczach Bożych widzi tę miłość, a jednak następuje dramat grzechu pierworodnego i konsekwencje.
Pan Bóg zawołał na mężczyznę i rzekł: gdzie jesteś? Odpowiedział: przestraszyłem się i ukryłem, bo jestem nagi. Niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Zapytał Pan niewiastę: dlaczego to uczyniłaś? Ona odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Powiedział zatem Pan do mężczyzny: przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. To jest takie szybkie przypomnienie tej historii z Księgi Rodzaju. To, co możemy tam wywnioskować jako pierwszą myśl, to to, że wszystko, co powstaje, świat, człowiek, powstaje z Bożej miłości. Bóg to jest Boga inicjatywa. On to chce, chce się dzielić sobą. Tam nie ma żadnych kłótni, tam nie ma żadnych walk jakichś między żywiołami, między bogami, jak w mitologii. Jest spokój. Bóg stwarza to rzeczywiście z ogromną miłością. I ten rytm 6 dni stworzenia i siódmy dzień odpoczynku jest stąd, że ten opis pochodzi z V wieku przed Chrystusem, z takiej tradycji zwanej kapłańską, która bardzo była związana ze świątynią w Jerozolimie, a właśnie świątynia tak pracowała. 6 dni pracy i jeden dzień odpoczynku. I autor biblijny, nawiązując właśnie do tego rytmu pracy, opisuje stworzenie świata, chcąc powiedzieć, że wszystko, co Bóg stwarza, jest święte, jak świątynia, jest przeniknięte Jego obecnością, że człowiek też jest stworzony, żeby być świątynią Boga. Człowiek nosi pieczęć Stwórcy. Jest stworzony na Jego obraz, jest do Niego podobny. Mamy rozum, potrafimy przekształcać świat, przemieniać. Także człowiek jest stworzony jako mężczyzna i kobieta z relacjami, żeby się nawzajem rozwijać. <clears throat> Właśnie teolodzy wiedzą, że Bóg jest Trójcą, ale nie potrafią tego opisać dobrze, więc mówią, że właśnie w Trójcy jest relacja miłości. I w tym jesteśmy podobni też do Boga, że jesteśmy stworzeni jako mężczyzna i kobieta, nawzajem się potrzebujemy. Człowiek jest tutaj ukazany jako zorientowany ku Bogu. Można by powiedzieć jakoś tak dobrze ustawiony, dobrze ukierunkowany. I to niebezpieczne zdanie. Nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Uczynię zatem odpowiednią dla niego pomoc. No właśnie, jaką pomocą dla mężczyzny może być kobieta? Tutaj nie chodzi o zmywanie i sprzątanie, tylko tutaj chodzi o to, że ten Adam nie jest jeszcze w pełni człowiekiem i potrzebuje pomoc, żeby stać się w pełni, żeby dopiero stać się prawdziwym człowiekiem. Potrzebuje tego odniesienia do kogoś drugiego, tego otwarcia się na kogoś drugiego, takiego wydobycia z pierwotnej samotności, z tego egoizmu pierwotnego.
Bo słowo pokazuje, że człowiek nie wystarcza sam sobie, że musi się zwrócić ku temu drugiemu, ku Bogu, żeby zrozumieć siebie i ku drugiemu człowiekowi. Potem słowo pokazuje dramat grzechu pierworodnego. Następuje zniekształcenie relacji do Stwórcy i do siebie nawzajem. Ludzie zaczynają szukać samych siebie, przestają się rozumieć, zaczynają się używać, zaczynają się oskarżać. Właśnie grzech wywraca porządek zamierzony przez Boga. Pojawia się cierpienie. Człowiek odrzuca władzę Boga, tę zależność od Boga. Nam się kojarzy, daliśmy się troszkę oszukać, to jest takie właśnie demoniczne, że ta zależność od Boga to jest coś, co nas ogranicza, że stajemy się Jego niewolnikami. Tak samo byli kuszeni Adam i Ewa. Właśnie zobaczcie, Bóg was ogranicza, nie możecie robić tego, nie możecie jeść z tego drzewa, bo Bóg nie chce, żebyście się stali jacyś tam, prawda, lepsi, więksi, doskonalsi. I to jest ta sama pokusa jest dzisiaj. Ona jest w nas. To jest właśnie skutek grzechu pierworodnego, ten lęk przed zależnością od Boga. A przecież Boga nie interesują niewolnicy, którzy funkcjonują na lęku, na strachu. Boga nie interesują najemnicy, którzy Mu służą za coś, tak, za jakieś pieniądze. Tylko Boga interesują synowie. Boga interesują córki. Pan Jezus powiedział, że Królestwo Boże, czyli właśnie to odniesienie do Boga, buduje się jak dziecko. Królestwo Boże się przyjmuje jak dziecko. Zobaczcie małe dzieci. Czy ktoś widział kiedyś bunt przedszkolaków, którzy postanawiają na przykład uciec z przedszkola? To jest niemożliwe. Nawet jak dziecko gdzieś tam ucieka, to ten bunt taki trwa z 5 metrów maksymalnie i potem jest wielki płacz. Bo dziecko jest szczęśliwe, kiedy czuje właśnie tę zależność od dorosłych. Jak dziecko się bawi, to tam kątem oka patrzy cały czas, czy mama patrzy też na mnie. Ta zależność od dorosłych dziecku daje poczucie szczęścia, poczucie bezpieczeństwa. I człowiek może się w tym rozwijać, może się rozwijać bez lęków. I to o taką zależność wobec Boga chodzi. O to, byśmy mogli stanąć przed Nim jak dzieci, jak synowie, jak córki. Niestety właśnie grzech pierworodny powoduje, że człowiek się boi Boga. Pojawia się pycha, takie przekonanie, że sobie ze wszystkim poradzę.
Właśnie mówi się, że pycha jest ulubionym grzechem demonów, bo demony już nie muszą nic robić z nami. Bo człowiek pyszny twierdzi, że sobie poradzi ze wszystkim, też że sobie sam na zbawienie zapracuje lub zasłuży, sam je sobie gdzieś otrzyma. I nie potrzebuje nawet Pana Boga, więc Pan Bóg nawet jakby chciał zainterweniować w nasze życie, to ma związane ręce, nie jest w stanie. Dlatego człowiek zajmuje się sam sobą i gdzieś tam się właściwie stacza. U Jeremiasza Pan Bóg się skarży. Jaką nieprawość znaleźli we mnie wasi przodkowie, że odeszli daleko ode mnie, poszli za nicością i sami stali się nicością. Piękny obraz, że człowiek gdzieś tam odchodzi od Boga, idzie za nicością i jakby zanika, staje się nicością, przestaje rozumieć siebie. A święty Paweł mówi o skutkach grzechu pierworodnego w swoim sercu i mówi tak: nie rozumiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, co nienawidzę. Łatwo mi przychodzi chcieć dobro, ale wykonać nie. Myślę, że mamy wszyscy to samo. Mamy tyle dobrych postanowień, dobrych intencji, a jak co do czego, to wychodzi tak jak zawsze. Właśnie to jest to nieszczęście. Święty Paweł kończy to zdanie: nieszczęsny ja człowiek. Ile się muszę jakby ze sobą namordować. Dzisiaj tak kusi się, zwłaszcza kobiety, idź za swoim sercem. Słuchaj swego serca. Pięknie brzmi, jak z jakiejś komedii romantycznej, ale tak naprawdę nikt nam nie mówi, że to serce jest zranione i że to serce będzie nas oszukiwać, że serce wcale nie mówi, co jest najlepsze dla nas. Nie wybiera, nie pokazuje nam tego, co jest dobre, piękne, sprawiedliwe, tylko całkiem inaczej. Socjolodzy zrobili takie badania, wydali ogromne pieniądze i wyszło im tak, że człowiek wcale nie wybiera sam z siebie właśnie z tej natury swojej zranionej. Nie wybiera tego, co jest dobre, lepsze, piękniejsze, tylko człowiek wybiera to, co go mniej kosztuje. Czyli wybieramy sami z siebie to, do czego zużyjemy mniej energii. Jesteśmy takimi leniami właśnie z tej natury po grzechu pierworodnym. Bez wysiłku. To jest też takie oszustwo współczesnego świata, że można coś osiągnąć bez wysiłku. Nie muszę nic zmieniać. Samo się powinno zrobić. Że mogę mieć owoce życia duchowego bez wysiłku, że mogę mieć jedność w małżeństwie, tak, tę przyjaźń, która jest rzeczywiście w centrum małżeństwa, to co się nazywa communio personarum, czyli ta wspólnota osób, że to się jakoś samo powinno stworzyć. Przecież mam ślub kościelny, bez wysiłku się to powinno stworzyć, prawda? A okazuje się, że rzeczy cenne, piękne, dobre, wartościowe kosztują.
Niektórzy mówią, że nas troszkę technika zniszczyła, że mamy teraz wokół siebie pełno urządzeń, które za nas robią trudne rzeczy i wydaje nam się właśnie, że wszystko powinno się zrobić jakoś samo, bezwysiłkowo. Kto dzisiaj robi pranie ręczne, takie duże ręczne pranie? Nikt. A jeśli ktoś musi zrobić, to dlatego, że się zepsuła pralka, prawda? Czyli człowiek robi pranie, które jest dobre, jest wyrazem troski o innych, prawda? Jakiejś miłości. Robimy to pranie w rodzinie i teraz człowiek się męczy i jest przekonany, że nie powinien się męczyć, bo to powinna zrobić pralka, tylko że akurat jest zepsuta. Czyli, że jeśli jakiś trud wykonuje, to tego nie powinno być, bo to się powinno jakoś zrobić samo, a ja to muszę robić, bo jest coś zepsutego, prawda? Czyli przenosimy to potem na takie nasze funkcjonowanie codzienne, na życie duchowe i nam się wydaje właśnie, że trudu nie powinno być, że to jest coś tylko nadzwyczajnego. Mamy wielkie problemy po grzechu pierworodnym. Dzisiejsza kultura, świat nam nie pomaga. Ile jest dzisiaj kobiet, które mają ogromne trudności z akceptacją swojej kobiecości. Mimo że mają mężów, dzieci, ci mężowie im powtarzają, że są wspaniałe, kochane, nie chcą uwierzyć. A ilu mężczyzn, którzy naprawdę z trudnością akceptują czy przyjmują swoją męskość, niepotwierdzonych, którzy się wycofują, nie chcą podejmować decyzji, odpowiedzialności. Mamy te braki. Jest takie powiedzenie, psycholodzy mówią, że mieliśmy zbudować piękny pałac, tak? Czyli nasze życie miało być takie piękne, żeby inni zazdrościli, żebyśmy się w środku poczuli jak po prostu książęta. Mieliśmy zbudować piękny pałac, ale nie dowieźli materiału. Czyli nie dali nam rodzice tego wszystkiego, co powinni dać, nie dała nam szkoła i tak dalej. I teraz my tylko jakoś skleciliśmy sobie jakiś domek malutki i siedzimy w środku i płaczemy, że nie mamy pałacu. To jest taka wizja pesymistyczna, gdybyśmy się tylko na tym zatrzymali. A wydaje mi się, że Pan Bóg jest wielkim optymistą i Pan Bóg ma takie trzy odpowiedzi na tę sytuację. Po pierwsze mówi, nikomu nie udało się zbudować pałacu. Każdy jest dotknięty tym grzechem pierworodnym. Nikomu się nie udało tego zbudować. Choć Kościół mówi, że Maryja jest wolna od grzechu pierworodnego, więc Matka Boża dostała dodatek pałacowy. Jej się udało. Po drugie, mówi Pan Bóg, zobacz, że ten domek, który mimo wszystko stworzyłeś, daje ci schronienie, nie pada ci na głowę. Mówi, to jest coś. Mając nawet tak mało, udało ci się stworzyć coś dobrego. Tak dużo. Jakby cieszmy się z tego, co nam się udało. To znaczy, że potrafimy współpracować z łaską, że jednak wykorzystujemy te dary.
A po trzecie mówi Pan Bóg, jeszcze z Tobą nie skończyłem. Czyli proś. Chodź w tę przyjaźń, więź, proś, ja Ci przyślę dalej. Przyślę Ci kolejne cegiełki, żebyś mógł dalej budować. Póki żyjemy, budujemy. Jest w Psalmie 139 takie zdanie. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła. A inne tłumaczenie mówi: wyznaję, że jestem prawdziwym cudem. Kto się z nas tak modli? Kto wstaje rano taki rozczochrany i mówi: Panie, dziękuję Ci, że jestem prawdziwym cudem. Prawie nikt. A ten psalm nas uczy dziękować za dobro, które w nas jest, za dary, za talenty, za zdolności, za cały potencjał, za to, co nam się udaje, za to, co mamy. W Starym Testamencie jest też piękny taki obraz Boga, który jest garncarzem. U Jeremiasza czytamy: oto jak glina w ręku garncarza, tak jesteście wy, domu Izraela, w moim ręku. Piękna medytacja o tym, że właśnie Bóg jest garncarzem, ma koło garncarskie, które rozkręca, bierze glinę. Glinę, która jest przecież ziemią. To nie jest żaden drogi kruszec. To jest zwykła glina, ziemia, tak jak my, zwykli. To imię Adam, pierwszego człowieka, czyli po prostu człowiek, wywodzi się z hebrajskiego słowa Adamach, czyli ziemia. I właśnie ten garncarz, boski garncarz bierze tę glinę, takiego mnie zwykłego, nieuformowanego i wkłada swoje dłonie i formuje mnie na tym kole. A jest artystą. I się tym cieszy. Jestem formowany, jest jakoś ta glina go ochlapuje, tak można powiedzieć, Bóg jest brudny mną, jest szczęśliwy. Formuje glinę, jakieś piękne naczynie, wazę, które nabiera swojej wartości. Jak się ta glina gdzieś tam troszkę zniszczy, komuś się noga podwinęła w życiu, Pan Bóg mówi, nic nie szkodzi, to się wszystko jeszcze da naprawić. Póki żyjemy, formujemy. Dopiero w momencie śmierci naczynia się utrwalają w piecu garncarskim i już się ich nie da zmienić. Taka zwykła glina, tak? Każdy z nas by pewnie chciał mieć wazę z dynastii Ming, która kosztuje duże pieniądze, a ona jest z gliny, to jest glina w ręku garncarza, która stała się czymś cennym i jeszcze mało tego, staje się coraz cenniejsza. Jest w teologii taki zwrot creatio continua, że jesteśmy, czyli stwarzanie, które wciąż trwa. Tak Pan Bóg nas dzisiaj stwarza, każdego dnia nas właśnie tak formuje w ten sposób.
Zaprasza nas, byśmy Mu zaufali, byśmy odkryli, że nie interesuje Go niewolnik ani najemnik, interesuje Go syn i córka. Że sercem doświadczenia chrześcijańskiego jest odkrycie tego, że Bóg jest Ojcem, że mogę przed Nim stawać bez lęków. Święty Paweł w liście do Rzymian nie może się nadziwić, jak Rzymianie, pierwsi chrześcijanie, jak opornie przyjmują tę prawdę, jak zarzucają Bogu, że ich oskarża, że Bóg pewnie ich będzie potępiał, że Bóg im coś tam zabiera, prawda, że im coś nie daruje. I mówi, święty Paweł się nie może nadziwić i pisze im: cóż więc na to powiemy, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał. Jakże miałby wraz z nimi wszystkiego nam nie darować? On darowuje. Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Bo wy myślicie, mówi święty Paweł, że Bóg was oskarża. Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Kiedy Bóg się zajmuje usprawiedliwianiem. Jeśli w moim życiu jest coś do usprawiedliwienia, to już zostało usprawiedliwione, bo Bóg się tym zajmuje. A jeśli się czegoś nie da usprawiedliwić, to trzeba przyjść i powiedzieć: Panie, wybacz mi. Któż może wydać wyrok potępienia? Tak, bo mówi święty Paweł, funkcjonujecie, jakby Bóg was miał potępić. Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć, co więcej, zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami, któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Tak jest zdziwiony, że chrześcijanie tak trudno przyjmują tę prawdę. Człowiek się staje bardziej człowiekiem, rozumie siebie, kiedy się zwraca ku Bogu i ku drugiemu człowiekowi. Właśnie człowiek zyskuje tożsamość przez bezinteresowny dar z siebie. Sobór Watykański nawet wymyślił taki wyraz samoodnalezienie. Człowiek się sam odnajduje. Jest to bardzo trudne w dzisiejszych czasach, kiedy mamy epidemię narcyzmu, tak, takiego przekonania, że jestem cudowny. Narcyz to ktoś, kto potrzebuje popisu, kto manipuluje ludźmi, ktoś, kto jest przekonany, że jest taki cudowny, że jest darem dla wszystkich, tak? A tak naprawdę gdzieś tam w sercu głęboko ma ogromne niedowartościowanie, jest taką osobowością pustą i tę pustkę trzeba czymś zapełnić, więc się bierze z tego, zapełnić czymś, wszystkim, tak? Próbować wszystkiego. Mówi się właśnie o tej epidemii narcyzmu, że im ktoś jest dzisiaj młodszy, tym ma gorzej. Bo rodzice nie stymulują dorosłości, dojrzałości dzieci. Bo dzieciom dzisiaj niczego nie brakuje. Nie muszą się dzielić, nie muszą znosić właśnie braku. Są tacy wychuchani, bo to trzeba, prawda? I w ten sposób rodzą się narcyzy. Taką definicją narcyzmu jest właśnie to, że niezdolność do empatii.
Czyli niezdolność do zrozumienia drugiego człowieka, jego serca, jego pragnień. I zobaczcie, że ktoś taki jest niezdolny do małżeństwa, niezdolny do życia wspólnego, w jakiś sposób niezdolny do miłości, bo miłość to jest umieranie dla siebie, żeby ten ktoś drugi mógł żyć, miał miejsce. A ludzie nie chcą umierać. Małżeństwa się rozpadają po roku, po dwóch i są zdziwieni, prawda? Bo żadne nie chce umrzeć, żadne nie chce dać miejsca rozwoju dla tego drugiego. Święty Bonawentura, święty franciszkański z XIII wieku, zostawia nam taką promocję. Promocja świętego Bonawentury. Tak, jak chodzimy do sklepów, kupujemy z promocji, to wiemy, o co chodzi. Zapytano pewnego ojca, co jest przyczyną tego, że nie osiągamy doskonałości, tak jak nasi dawni ojcowie, chociaż pracujemy dzień i noc. On odpowiedział, że dawni ojcowie dlatego osiągali wielką doskonałość, ponieważ mieli tę zaletę, że jeden bardziej troszczył się o dobro drugiego, aniżeli o własne. My zaś dużo pracujemy, ale nie osiągamy doskonałości, ponieważ każdy z nas szuka tylko własnego dobra i pożytku, a nie pożytku i dobra swego bliźniego. I teraz właśnie promocja świętego Bonawentury. Jeżeli więc pragniesz zdobyć i osiągnąć wielką doskonałość w krótkim czasie, jest promocja. Wielka doskonałość w krótkim czasie. Staraj się we wszystkim, w czym tylko możesz, służyć swoim braciom i bardziej troszcz się o dobro i pożytek cudzy, aniżeli własny. Taka prosta rzecz. To słowo nas zaprasza dzisiaj do wchodzenia w zmaganie, do uwierzenia w to, że to, co cenne, wartościowe, ważne, kosztuje. To słowo nas zaprasza do stanięcia przed Bogiem jak przed Ojcem z wielką ufnością. Tej ufności nas uczy Psalm 131. Panie, moje serce nie jest wyniosłe i oczy moje nie patrzą z góry. Nie gonię za tym, co wielkie albo co przerasta moje siły. Przeciwnie, zaprowadziłem ład i spokój w mojej duszy. Jak niemowlę u swej matki, jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza. Izraelu, pokładaj w Panu nadzieję, teraz i aż na wieki.